Cześć, ja nazywam się Michał Gronowski i jestem autorem bloga Pan Grono. Nieraz na łamach tego kanału opowiadałem, jak dokonywać wyboru perfum, zapachu, ale mówiłem tylko, jak robić to dla siebie. A dzięki temu, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia i wiele osób będzie chciało dokonać wyboru jakiegoś zapachu na prezent, to właśnie przygotowałem ten film. Jeśli uważasz, że wybranie zapachu tak, żeby dopasować w czyjeś gusta, jest trudnym zadaniem, oczywiście masz rację. Ale dzięki obejrzeniu tego filmu będziesz wiedział, jak to zrobić i jak wybrnąć z tej trudnej sytuacji. Zapraszam do oglądania. Jeśli nie widzieliście poprzednich moich filmów o perfumach, teraz możecie to nadrobić, klikając w ten link tutaj nad moją głową. Mówiłem o tym, jak dokonywać wyboru perfum dla siebie, dla osób, które jeszcze nie mają jakiegoś stylu zapachów, które preferują. Ale teraz opowiem o tym, jak dokonać wyboru zapachu na prezent dla kogoś. I to nieważne, czy jest to bliska Ci osoba, czy jest to osoba, z którą tak naprawdę łączy Cię tylko sytuacja zawodowa. Dokonywanie wyboru zapachu na prezent nie jest łatwe. Ale jak można z tego wybrnąć? Przede wszystkim, jeśli jest to bliska Ci osoba, jest to paradoksalnie łatwiej dokonać wyboru prezentu takiego zapachowego dla osób, które fascynują się zapachami. Jeśli masz w swojej rodzinie, czy jest to na przykład Twój partner czy partnerka, osobę, która uwielbia po prostu zapachy, to w zasadzie ona ma już utworzoną taką listę zapachów, które chciałaby mieć w swojej kolekcji. I jeśli znasz tę osobę na tyle dobrze, to możesz po prostu zapytać się, słuchaj, a jakie perfumy, bo masz już tyle zapachów, jakie perfumy chciałbyś mieć następne, chciałabyś mieć następne w swojej kolekcji? No i już w zasadzie mamy wszystko położone na tacy, mamy odpowiedź, jakie na przykład perfumy ta osoba chciałaby mieć, tylko trzeba uważać, żeby ta osoba nie kupiła perfum przed wami, bo tacy perfumowi świrzy, oni uwielbiają kupować perfumy i jeśli na przykład, tak jak teraz mamy listopad, a święta są pod koniec grudnia, to istnieje ryzyko, że dokonają tego zakupu dużo wcześniej. Dlatego najlepiej wypytać się o kilka zapachów. A jeśli dana osoba nie korzysta zbyt dużo z perfum, czy na przykład ma jakieś jedne takie swoje ulubione perfumy, jak wtedy dokonać takiego wyboru? Wtedy najłatwiej zobaczyć, jakie ta osoba lubi perfumy. Jest to na przykład jakiś jeden egzemplarz, jeden model perfum.
To wtedy możemy wejść na stronę na przykład fragrantica.pl lub jeszcze lepiej fragrantica pisane przez c.com i wpisać nazwę tych perfum. Wtedy na tej stronie pokażą się inne perfumy, które te osoby, które lubią ten akurat zapach, mogą również lubić. To jest po prostu robione na podstawie różnych profili. Tam członkowie strony Fragrantica wpisują swoje ulubione zapachy i co mają jeszcze w kolekcji i na podstawie takich połączeń właśnie robiony jest taki ranking. Można również dopasowywać perfumy na podstawie nut zapachowych. Jeśli załóżmy ktoś lubi takie świeże, cytrusowe zapachy typowo letnie, to możemy po prostu szukać właśnie na stronie jakiegoś sklepu z perfumami, czy na przykład jakiejś dobrej perfumerii, gdzie personel zna się na zapachach. Możemy zapytać, jakie perfumy dla osób, które na przykład lubią ten zapach, można by było dopasować. I na podstawie właśnie nut zapachowych możemy wybrać inny zapach. No chyba że ktoś po prostu lubi raz nutę zapachową, na przykład bardzo ciężką, drzewną, czy na przykład taką pieprzową, albo słodką, waniliową, a czasami lubi takie raczej delikatne perfumy, na przykład właśnie, tak jak wspomniałem, takie cytrusowe świeżaki. No ale jak ktoś akurat ma jakiś swój ulubiony zapach, to można powiedzieć, że na pewno będzie zostawał raczej w tym kręgu. A jeszcze łatwiejszy wybór. Jeśli wiesz, że komuś kończy się dany jego ulubiony zapach, to po prostu możesz kupić mu nowy, na przykład nowe opakowanie. Wiesz, że ktoś już ma na przykład bardzo malutko w buteleczce, kupujesz po prostu mu nowy ten zapach, na pewno będzie zadowolony. Albo można zdecydować się na kupienie takiego zestawu, na przykład balsamu do ciała o tym zapachu, kulki takiej perfumowanej pod pachy o tym zapachu. Czasami nawet dla kobiet występują wody zapachowe do włosów, pachnące tak samo jak cała linia perfum. A jeśli na przykład masz kolegę z pracy i on nie jest jakimś fanem perfum, ale ma jakiś ulubiony zapach, to wtedy możesz szukać właśnie na Fragrantica na podstawie tych ulubionych zapachów, albo na przykład szukać czegoś podobnego, bo są perfumy, które pachną bardzo podobnie i na stronie Fragrantica one będą na dole. Jak zjedziemy na dół tej strony, to pod tym zapachem będą perfumy, które pachną w zasadzie identycznie. A jak dokonać wyboru perfum dla osób, które w zasadzie nie znają się na perfumach, które za bardzo my ich nie znamy i nie wiemy, jakich perfum używają? No uwaga, wtedy najlepiej zdecydować się na perfumy, które są bestsellerami w danej kategorii, które są mainstreamowe, czyli takie popularne, bo uwaga, Czasami bywam w perfumeriach i wącham te swoje niszowe zapachy, zapachy, których jeszcze nie znam, czy o których po prostu zapomniałem. I wtedy wchodzi mężczyzna w średnim wieku, pyta się sprzedawczyni, które w większości w perfumeriach w zasadzie mają jakieś takie tylko swoje wyobrażenie na temat zapachu, ale niekoniecznie muszą być miłośniczkami czy miłośnikami zapachów i niezbyt wiele potrafią powiedzieć. I ten pan pyta się na przykład, co teraz jest modne, jaki zapach by pani mi zaproponowała. Lubię na przykład, nie wiem, świeże zapachy, takie niezbyt mocne, niezbyt duszące, ale trwałe. No i w zasadzie większość mężczyzn właśnie tak określa większość zapachów, które lubi, bo mało osób zna nuty zapachowe, zna takie rodzaje perfum. Ja też nie jestem mistrzem w tym, ale już potrafię dużo więcej rozpoznać zapachów niż wcześniej. No i taki mężczyzna dostaje w odpowiedzi to, że teraz wśród mężczyzn popularny jest ten zapach, on jest bardzo modny, jest właśnie świeży, jest bardzo trwały, jest taki męski, zdecydowany. I w zasadzie to są takie przymiotniki, którymi można opisać bardzo wiele perfum. Dlatego one są bezpieczne. No i taki mężczyzna, uwaga, decyduje się na coś takiego i naprawdę nie testuje za bardzo tych perfum, bo ja jak chcę kupić jakiś zapach, to czytam najpierw o tym zapachu, testuję na własnej skórze, perfumuję się i czy na przykład jeśli chcę kupić coś w perfumerii stacjonarnej, to na początku psikam sobie na przykład na nadgarstek, przejdę się parę godzin czy godzinę na przykład, czy na przykład dam temu zapachowi rozwinąć się cały dzień i dopiero decyduję się na zapach. A tacy mężczyźni raczej skupiają się na rekomendacji, uważają, że kobieta, która im ten zapach poleca, zna się na rzeczy i też lubi ten zapach. I najczęściej tak jest. To są właśnie te bezpieczne zapachy. Dla mnie czasami nieco nudne, niezbyt, można powiedzieć, takie oryginalne, niezbyt takie kreatywne, ale są to bezpieczne wybory i powiem szczerze, że nawet gdybym ja dostał takie perfumy, które są na tyle mainstreamowe, bezpieczne i niezbyt takie super interesujące dla mnie, ale właśnie mógłbym takie perfumy używać na przykład idąc do pracy, to również byłbym zadowolony, bo w większości przypadków jednak to są takie dobre strzały. I w tym filmie za chwilę już powiem, jakie perfumy, które możecie znaleźć właśnie w większości sklepów, w większości drogerii, sklepów perfumeryjnych można znaleźć i są to właśnie takie bezpieczne strzały. Zacznijmy od zapachów dla mężczyzn, bo one są mi nieco bliższe i nieco lepiej znam się właśnie na takich zapachach. I takim pierwszym bezpiecznym wyborem będzie jeden z klasyków, Terre d'Hermes. Jest to zapach, który uznawany jest za, można powiedzieć, taki klasyk, który nie wychodzi z mody. Jest na tyle elegancki i bezpieczny, że większość mężczyzn będzie zadowolona.
I właśnie dzięki temu Terre d'Hermes jest uznawany za jeden z najlepszych zapachów dla mężczyzn od wielu lat i jest cały czas bestsellerem w większości sklepów z perfumami. I jakbym mógł opisać ten zapach? On na początku jest dosyć zdecydowany, ziemisty i można przypuszczać, że będzie ciężki, ale rozwija się takimi nutami jak grapefruit, pomarańcza i dzięki temu nabiera bardziej delikatnego charakteru. Jest to bardzo elegancki zapach raczej dla zdecydowanych mężczyzn ze stylem i klasą, ale również sprawdzi się dla tych, którzy perfumy raczej traktują jako taki dyskretny dodatek do całości, a nie coś, co ma przytłaczać osoby naokoło, które będą ten zapach czuły. I uwaga, te perfumy są dobre w zasadzie na każdą porę roku, mimo tego, że jest tam trochę nut typowo letnich, jak na przykład cytrusy, to nuty te drzewne, leśne i na przykład krzemień, one raczej są charakterystyczne dla zapachów takich cięższych, jesiennych czy nawet zimowych. Ale można powiedzieć, że ten zapach jest bardzo taki zbalansowany, czyli łączy nieco ciężkie nuty z takimi nutami, które są świeższe i typowe właśnie dla lata. Innym zapachem jest Yves Saint Laurent Y. I jest to również zapach, który łączy nuty świeże, jak na przykład bergamotka, ale również nuty takie, które są dosyć słodkie, drzewne i nieco cięższe. Można tam znaleźć geranium, aldehydy, dosyć słodki imbir i także nuty drzewne i przyprawowe. Jest to bardzo elegancki zapach. Też można zobaczyć, sama buteleczka jest jakby odzwierciedleniem takiej prostoty, bo ten zapach nie ma tak bardzo wiele nut w sobie zapachowych. Jest, można powiedzieć, dosyć taki właśnie bezpieczny, a takie właśnie te perfumy mają być, ale jednocześnie buteleczka tych perfum zwraca na siebie uwagę taką dyskretną elegancją. Ten zapach jest również idealny do noszenia zarówno za dnia, jak i na okazje bardziej eleganckie wieczorowe. Dlatego sprawdzi się właśnie jako taki uniwersalny zapach na cały dzień i na wszystkie pory roku. Ten zapach również występuje w zestawach, co ważne, jeśli chcielibyście zrobić nieco większy prezent i na przykład dokupić balsam, czy na przykład szampon do włosów, czy na przykład właśnie wodę po goleniu, czy wodę kolońską wraz z kulką pod pachy. Można po prostu dobrać wiele dodatków. I te dodatki są nieco tańsze, dlatego jeśli ktoś ma nieco mniejszy budżet do przeznaczenia, to może kupić na przykład kulkę pod pachy w ulubionym zapachu obdarowanego. Następny, trzeci już zapach to Versace Pour Homme. I jest to dosyć zbliżony nawet wyglądem zapach do tego poprzedniego. Również łączy nuty świeże, cytryna, bergamotka, neroli, takie typowo śródziemnomorskie z nutami nieco cięższymi, jak na przykład ud, drzewo, czy na przykład takie nuty ziemiste. Również jest to taki zbalansowany zapach. Jest to bardzo, można powiedzieć, zapach dla zdecydowanych mężczyzn, dla tych, którzy lubią się wyróżniać. I plusem tego zapachu jest to, że on jest dosyć niedrogi, dlatego nie będziecie musieli wyciągać zbyt dużo ze swojego portfela, żeby sprawić komuś taki dosyć stylowy, bo Versace jest to uznana marka na rynku perfumeryjnym, zapach. I tak jak już zauważyliście, ten zapach, on bardzo podobny jest do tych poprzednich, dlatego że na samym początku czujemy bardzo świeże nuty zapachowe, takie właśnie śródziemnomorskie, cytrusowe. Później przechodzimy do takich nut typowych dla męskich zapachów, dla takich nut aromatycznych, drzewnych, takich leśnych. I to właśnie charakteryzuje te zapachy, że jednocześnie są świeże, a z drugiej strony ta podstawa, ta nuta, którą czuć na samym końcu, ona jest nieco taka, można powiedzieć, tajemnicza i mroczna. Czwarty zapach to Dolce Gabbana The One for Men. I jest to zapach, który powstał w 2008 roku po zapachu kobiecym o tej samej nazwie, który stał się bardzo popularny. I twórcy Dolce Gabbana, oni postanowili stworzyć coś podobnego dla mężczyzn. Zapach, który również będzie bardzo udany i właśnie to im się udało. Jest to kolejny zapach, który przeznaczony jest dla nowoczesnych, zdecydowanych mężczyzn. A nuty, które otwierają ten zapach, to bazylia, grejpfrut i kolendra, żeby później przejść do nieco właśnie, tak jak i pozostałe zapachy, które polecałem wcześniej, do nieco takich cięższych, ciemniejszych i bardziej męskich, zdecydowanie męskich nut, jak na przykład tytoń, ale też i nieco słodki bursztyn i drzewo cedrowe. No i właśnie to wszystko się powtarza. Znowu są to zapachy, które otwierają się bardzo świeżo, przechodzą do nieco takich cięższych, typowo właśnie męskich nut, ale nie odwrotnie. Nie mamy tutaj raczej takich perfum, które będą ciężkie na samym początku. A dlaczego? Dlatego, że ciężkie perfumy muszą już znaleźć swojego amatora. Nie jest to przede wszystkim grupa zapachów przeznaczona dla każdego, bo większość mężczyzn raczej chce pachnieć świeżo, lekko i tak, żeby nie odstraszać od siebie kobiet, które nie lubią takich ciężkich nut.
A Dolce Gabbana The One jest to jeden z najbardziej ulubionych zapachów według kobiet i tak naprawdę większość kobiet, które mają okazję ten zapach powąchać, ten zapach im się podoba. Może dlatego, że nieco kojarzy się z Dolce Gabbana The One właśnie dla kobiet, który był na samym początku i stał się popularny. Ostatnim już zapachem jest Allure Homme Sport. I jest to zapach, który sam miałem kiedyś w swojej kolekcji, a dlatego, że po prostu uwielbiam sport, a jest to taki zapach, który ze sportem się kojarzy. Właśnie również ten zapach otwierają takie świeże, cytrusowe nuty, również nieco morskich nut, żeby później przejść w nieco bardziej eleganckie i takie dystyngowane nuty, jak na przykład cedr, neroli i na przykład czarny pieprz. Ten zapach zwieńcza typowa dla męskich zapachów wetyweria, białe piżmo, słodka wanilia i bursztyn. Można powiedzieć, że wszystkie te zapachy, które Wam polecałem, właśnie otwierają się bardzo świeżo, dlatego to pierwsze wrażenie jest bardzo dobre, a na tym nam zależy, bo większość osób, które będą te zapachy testować i tak jak samo jak ludzie przychodzą do perfumerii, na początku wąchają, to czują właśnie te nuty głowy, czyli te nuty, które są bardzo wyczuwalne na samym początku, czyli ktoś sobie psiknie na nadgarstek, o, jaki świeży zapach, super, podoba mi się. Właśnie o to chodzi, żeby raczej kupować takie zapachy, które otwierają się bardzo bezpiecznie, bardzo świeżo, a dopiero po jakimś czasie na samym dnie tego zapachu czuć nieco bardziej takie cięższe, bardziej takie mroczne, drzewne, czy słodsze, czy typowo męskie właśnie wetyweria nuty zapachowe, które są nieco mniej wyczuwalne i które czuć dopiero po jakichś kilku godzinach. Ciekaw jestem, czy macie te męskie perfumy w swojej kolekcji, a teraz przejdźmy do perfum damskich, bo jeśli chcielibyście kupić coś swojej dziewczynie, żonie, partnerce, czy na przykład waszej mamie czy koleżance z pracy, to warto zapoznać się z tymi bestsellerami i damskimi perfumami, które będą na tyle klasyczne i bezpieczne, że każda kobieta powinna być zadowolona, kiedy będzie obdarowana właśnie takim zapachem. A damskie zapachy pachną nieco inaczej niż męskie, mimo tego, że mamy bardzo dużo zapachów, które są podobne, które również mają cytrusy w swoim składzie, to jednak perfumy damskie zwykle są kwiatowe i właśnie są takie bardzo kobiece. Nie zamieściłem w tym poradniku, w tym filmie perfum, które są bardzo takie eleganckie, ale raczej przeznaczone są dla dojrzałych kobiet, czy dla kobiet, które są fankami takich zapachów. Na przykład nie będzie tutaj Chanel No. 5, Takiego pierwszego klasyka aldehydowego, bo wielu osobom kojarzy się raczej z takim ciężkim zapachem dla eleganckich kobiet, takich można powiedzieć dystyngowanych, ale nie każda kobieta lubi takie zapachy. Niektórzy powiedzą, że Chanel No. 5 śmierdzi starą babą, za przeproszeniem. Jest to cytat z wielu grup perfumeryjnych. Dlatego takie zapachy pomijamy. Skupiamy się na bezpiecznych zapachach, które trafią w gusta większości kobiet. I pierwszym zapachem, który polecam, żeby kupić jakiejś bardzo ważnej kobiecie w waszym życiu, jest Lancome La Vie est Belle. Jest to bardzo popularny zapach, jest to typowo damski zapach, bo mamy tutaj nuty owocowe i nuty kwiatowe. Otwiera się czarną porzeczką i gruszką, przechodzi w nieco takie bardziej kwiatowe i rysowe zapachy, ale również zawiera nieco wanilii. Jest to bardzo dobry zapach przeznaczony zarówno za dnia, bo mamy świeże otwarcie, jak i na wieczór, bo zamknięcie tego zapachu jest nieco, można powiedzieć, bardziej kwiatowe i nieco słodsze. Jest to bestseller, w zasadzie chyba każda kobieta zna nawet reklamę telewizyjną La Vie est Belle, gdzie można zauważyć ten taki typowy dla tego zapachu flakon, który ma przedstawiać uśmiech. I mam nadzieję, że każda kobieta, która będzie obdarowana właśnie takim zapachem, będzie się uśmiechać. Jeśli szukacie miejsca, gdzie możecie bezpiecznie dokonać zakupu tych wszystkich zapachów, o których mówię, to linki do tych perfum znajdziecie w opisie do tego filmu. Drugim zapachem jest zapach, który wybrałem w ciemno dla mojej żony. Jest to Dolce Gabbana 3 l'Imperatrice. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, a oznacza to po prostu po włosku cesarzową. Jest to zapach owocowo-kwiatowy przeznaczony raczej na wiosnę, na lato, na długie i ciepłe letnie dni. Jest to zapach, który jest świeży, ale jest bardzo kobiecy i nie jest typowo kwiatowy, dlatego że znajdziemy również tam różowy pieprz, znajdziemy tam również nieco słodyczy, ale przede wszystkim jest to bardzo taki zbilansowany zapach. Nie mamy za dużo mocnych kwiatów i nie jest zbyt cytrusowy. Mamy tam też również kiwi, rabarbar, drzewo cytrynowe i drzewo sandałowe. Jest to bardzo ciekawy zapach. Mojej żonie bardzo przypadł do gustu. Jeśli nie zapamiętacie tej nazwy L'Imperatrice, L'Imperatrice, jakkolwiek to mówić, to po prostu producent też dodał tam trójkę, więc jeśli będziecie szukać tego zapachu, to jest to po prostu różowy flakonik z białą etykietą Dolce Gabbana z numerem 3.
Będzie po prostu dużo łatwiej po tej cyfrze szukać tego zapachu w sklepie niż po włosko brzmiącej, typowo włoskiej nazwie. A zapach ten wprowadzono w 2009 roku, a twarzą tego zapachu była supermodelka Naomi Campbell. Jest to zapach przeznaczony dla indywidualistki, dla kobiety, która lubi się wyróżniać, ale jednocześnie ma taką młodą duszę, która jest nieco zwariowana. Te wszystkie opisy perfum oczywiście są wzięte ze strony producenta, ale tak naprawdę jeśli ktoś nawet nie jest taką osobliwością jak te z opisów do tych zapachów, to przecież każdy może pachnieć tak jak chce, dlatego tym akurat się nie przejmujcie. Ale jeśli chcecie kupić komuś jakieś perfumy, to najpierw po prostu je sprawdźcie, czy Wam się podoba ten zapach, bo to też jest bardzo ważne. Jeśli chcecie, żeby Wasza partnerka miała te perfumy i się z nich cieszyła, to również Wy musicie być zadowoleni z tego, jak ona pachnie, dlatego po prostu je przetestujcie. Akurat te perfumy tak mi się spodobały, że ja sam nawet chciałbym pachnieć właśnie Dolce Gabbana numerem 3 cesarzową, ale jest to bardziej raczej taki typowo kobiecy, kwiatowo-cytrusowy zapach, owocowy, a mężczyzna tak pachnący oczywiście może być oryginalny, ale mężczyzna i kobieta, jeśli są parą, raczej nie powinni pachnieć tak samo, prawda? Kolejnym zapachem jest Chanel Coco Mademoiselle. Dom mody Chanel jest uznawany za bardzo prestiżowy na rynku perfumeryjnym. Ten zapach otwiera się słodką różą i wanilią, później przechodzi do zapachów cytrusowych i szyprowych. Jest to raczej zapach przeznaczony dla stylowych kobiet, które lubią takie bardziej słodsze zapachy. Przede wszystkim jest to zapach, który jest bardzo oryginalny, elegancki, ale jednocześnie jest to jeden z bestsellerów, dlatego będzie po prostu bezpiecznym wyborem. Kolejnym już ostatnim zapachem jest Dolce Gabbana Light Blue i ten zapach występuje zarówno w wersji dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Oba te zapachy są bardzo udane. Jest to zapach, który przywodzi na myśl, można powiedzieć, taką ciepłą włoską plażę, śródziemnomorski klimat właśnie gorącym latem. Jest to zapach kwiatowo-owocowy, a takim dominującym zapachem jest sycylijski cedr. Mamy tam też nuty morskie i nieco nut cytrusowych. W nucie głowy można również wyczuć nuty jabłka i kwiatu dzwonka. Drzewo cytrynowe w nutach zwieńczających ten zapach łączą się z piżmem i ambrą. Jest to zapach, który kojarzy mi się właśnie z wakacjami i dlatego najlepiej sprawdza się właśnie latem. Dlatego jeśli szukasz czegoś, co na przykład połączyłbyś z prezentem, na przykład jakimiś wakacjami w ciepłych krajach, to możesz właśnie podarować ten zapach. Jest to raczej zapach używany za dnia.
Nie sugeruj się za bardzo tym, że perfumy przeznaczone są na lato, czy na jesień, czy zimę, dlatego że istnieją osoby, które używają perfum typowo letnich w zasadzie cały rok. Po prostu nie lubią takich słodkich, ciężkich perfum typowo zimowych i preferują właśnie takie świeższe akordy. I właśnie Dolce Gabbana Light Blue będzie takim dobrym wyborem. Będzie to zapach, który kojarzy się właśnie z latem. A jeśli możemy poprawić sobie jakoś humor, na przykład kiedy jest bardzo zimno, ciemno i na przykład pada śnieg albo co gorsza deszcz, to dlaczego nie poprawić sobie humoru właśnie takim typowo letnim, kojarzącym się z sycylijską plażą zapachem, jak właśnie Dolce Gabbana. Mam nadzieję, że Wam pomogłem, że teraz możecie dokonać łatwiej wyborów perfumeryjnych, czy na Boże Narodzenie, czy jeśli po prostu ktoś ma na przykład urodziny, albo po prostu chcecie sprawić swojej żonie, dziewczynie, partnerce jakiś niespodziewany prezent. Są to zapachy, które są bestsellerami, które są bezpieczne i macie moją gwarancję, że większość osób, która będzie obdarowana tymi zapachami, będzie zadowolona. Przynajmniej ja byłbym zadowolony. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Cześć.